CamboLife, Kambodża, Nakupenda. Michał tu jakieś ciekawe rzeczy robi.
Praży migdały w soli, bo się mniej przypalają, wiesz?
Mhm.
Także dużo soli.
I się w soli nie przypalają.
No i tak trzeba bardziej dbać. To znaczy mniej można dbać. A też się robią lekko solone, a później nadmiar soli po prostu sól morska kampotu.
Mhm. Z kampotu. Oczywiście, tak.
Tania, nic się nie stanie, a sól wrzucasz do kokosa i ta sól coś podobno powoduje, że szybciej owocują, wiesz? Ostatnio kupiłem 50 kg soli i chłopaki do każdego kokosa sypali.
O, ciekawe.
Nie znałem historii.
Wygląda to apetycznie. A my się przejdziemy, zobaczymy. Tutaj Ciamran dzisiaj czyści, robi przestrzeń. Widzieliście wczoraj tutaj był mega bałagan. Robili dach. Teraz tutaj Ciamran czyści, plewi. Tutaj wyciął wszystkie te krzaczory. Ale pszczoły nadal zostały. Powiem wam, że masa pszczół lata do akwaponiki, co jest dosyć ciekawym zjawiskiem, i piją tam wodę. Też po tych kamieniach łażą, zauważyłem. Ale to są ponoć te pszczoły wędrowne. Ale już nie wiem, no ostatnio jakiś czas temu też były i teraz są znowu. O, może wam trochę zrobię zbliżenie. Tak sobie tam siedzą. No, a tak to ogólnie fajnie. Tutaj się mega przestrzeń zrobiło. Tu jest też taki fajny element, bo trochę jak taki kawałek, można powiedzieć, dżungli. O, zobaczcie, tutaj właśnie to miejsce. Bartek zabrał tundrę wczoraj, także tutaj naprawdę się zrobiło miejsca, miejsca. A u sąsiada tam jakieś też prace trwają. No ale ten tutaj taki fragment, zobaczcie, jakie różne są te krzaczory, drzewka.
W mojej opinii Michał mówi, żeby to uporządkować, ale ja myślę, żeby to zostawić, bo wygląda mega. Akurat ten kawałek. A my przejdziemy na chwilę do akwaponiki. A dzisiaj usunąłem tutaj siatkę tą boczną, bo chyba jest niepotrzebna. Przykryłem cały zbiornik. No mówię, te pszczoły się tutaj pojawiają, nawet teraz widzę, zaraz wam może pokażę. No ale kwiaty, pomidory mają piękne, ale nie chcą rosnąć. No nie będę już tam badał przyczyn. Zauważyłem, że o, zobaczcie tutaj, jak kwiatki pięknie puszczają. Puszczają już chili. Także pełno tego jest. Chili się czuje bardzo dobrze w akwaponice, z tego co widzę. Dzisiaj nawet obrywałem te czerwone z tego drugiego tutaj krzaczka. A mianowicie mówię o tym. Wszystkie czerwone oberwałem. Michał powiedział, że jeśli się nie obrywa tych czerwonych, to że no, wstrzymuje się rozwój krzewa. A tutaj zobaczcie, po raz kolejny cały czas tylko tutaj przylatują te pszczoły i piją wodę. Po prostu co, nie wiem, 15 minut. Ale to dobry znak. Chodzą też tutaj po tych kamieniach te pszczoły. O, tu jest następna. Myślę, że dobry znak, że pojawiły się pszczoły i nie odlatują. No i pojawiają się w akwaponice, co oznacza, że być może będą zapylać tutaj. No w tym wypadku tutaj to mamy na pewno chili, tutaj holy basil i też puściło jakieś kwiaty. I też zobaczcie, coś tam podlatuje, coś do tych kwiatów. Z tymi kwiatami tam się coś dzieje. No pomidory, no to, no mówię, mają kwiaty. Może jeszcze coś się zmieni, może jednego zostawię, ale wątpię. W każdym razie pokażę wam teraz, co mamy tutaj. Bo tutaj jest zwykła papryka czerwona. Michał wyhodował <clears throat> kilkanaście z nasion, no z papryki ogólnie, z nasionek ze środka. Nie wiem, czy papryka to będzie dobry pomysł, ale myślę, że gdzieś ją tam wrzucę do akwaponiki. A tutaj, tak jak mówiłem, sałatowe, takie bardziej posadzona jest roszpunka, szpinak i sałata lodowa. I jak to już wszystko tutaj się pojawi, jeśli się pojawi, jeśli wszystko dobrze zrobiłem, na YouTubie oglądałem, powiem wam, no to pójdzie to do akwaponiki, może porobię to jeszcze więcej troszkę takich miejsc, a zresztą zobaczymy. No, w każdym razie na pewno powędruje to do akwaponiki. Jak będzie nadmiar jakiś, to gdzieś tam do ziemi też pójdzie. Zobaczymy, jak to będzie rosło.
Ja już poza Nakupendą, a ze mną jest uciekinier z Kambodży, czyli pan Bartek Bezos. Zatrzymaliśmy się jeszcze, Bartek na papieroska, ja na energetyka, na Stinga oczywiście. A jesteśmy tutaj od dwóch miłych bardzo pań, tam się uśmiechają. Hello! No, zadowolone, bo klienci się zatrzymali, ale Bartek nie chce nic kupić.
Nie, bo już pił Stinga.
No, a my lecimy już do Kampotu. Mam nadzieję, że nas nie złapie jakaś ulewa, bo się zbiera już od rana. Ale ja na szczęście mam kurtkę. Nawet mam pokrowiec dzisiaj na ten. Chyba pierwszy raz w życiu używam. Oczywiście z tego sklepu i kurtkę też mam. Jak się nazywa ten taki? A, Decathlon, oczywiście. No. Kurteczka też. Jestem przygotowany do Kambodży.
Ja nie.
Ty nie. Klapki. Skity klapki.
Co ty z tymi stopami?
CamboLife, Kambodża, Kampot. 8 rano, a my dzisiaj spotykamy się z Polem. Jest i on, prezes Pol-Cambo Travel, Dom Polski i wiele, wiele innych. A spotykamy się z Polem na kawkę, na śniadanko, a później lecimy do banku. Później lecimy do banku, bo potrzebuję Pola wszystkie patenty, wszystkie dokumenty odnośnie rejestracji spółki SMARTECO. Wczoraj otrzymałem zielone światło na otworzenie też konta bankowego spółki SMARTECO. Jak tam, Pol, powiedz, pracę w Domu Polskim?
O kurde, strasznie robota, robota.
No widziałem, że tam odgrodziliście się kawałek tym bambusem. Gdzie?
No teraz pilnie robimy dwie toalety, trzy toalety, nie?
Na zewnątrz?
Zewnątrz dwie, damsko-męski i prysznic, a na górze remontujemy na nowo, nie?
Mhm. No ja ostatnio byłem trochę tam, nagrywałem, no ale na razie to tak, no na pewno plac fajnie wyczyszczony, bo nie ma tej trawy. Piasek widziałem, plaża.
Zaraz będzie prezes
Prezes będzie też?
z prezesową, nie?
Z prezesową. A, czyli Staszek z dziewczyną. No jego dziewczyna widziałem, ponoć wykształcona, ale też z tego co... Znaczy z tego co widziałem, to tam też zapierdziela, widziałem śmieci zbierała, tam wypalała jakieś trawy, także pracowita dziewczyna, co?
No, pracowita, pracujemy razem, żeby otworzyć ten dom polski, nie?
Mamuśka od Andre przyjeżdża cały czas?
No.
Co?
Nie, nie, już 2 dni nie była, nie?
<laughs> Już nie? No, widziałem ją wczoraj na mieście.
Ale wczoraj dzwoniła do Stanisława, że przyjdzie, nie?
Staszka?
Tak przygotowaliśmy miejsce, czekać na nią, ale jej nie ma, nie?
Okej, powiedz mi, Pol, jeszcze z takich ciekawostek, nie wiem, czy widziałeś, wrzucałem ostatnio, z Polski przyszły szczepionki do Kambodży, 140 tysięcy, widziałeś to?
Widziałem, to jest pomoc rządowa polskiego, nie?
Tak, no, z terminu szczepionki wychodziły, także przysłali.
Tak. O ile pamiętam, chyba AstraZeneca, nie?
O, to niedobrze.
Tak.
<laughs> W mojej opinii. Kawka już przyszła. Pol, sobie coś zamówiłeś?
Też kawę, nie?
Też kawkę.
To jest nasz...
A ja chyba jeszcze coś zjem, bo nie jadłem, a jestem już głodny.
No, proszę, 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 ja tylko kawę, nie? Cześć.
Tu wam pokażę. O, to jest
On wjechał tym, wiesz? Taki...
śmieszna historia. Pol mi tutaj pokazuje. Słuchajcie, Bartek wczoraj jak był, nie, przedwczoraj.
Nie, wczoraj, rano.
A, wczoraj rano. Bartek tutaj skręcał w lewo tundrą w tą uliczkę, a <laughs> za przeciwka jechał motor i się tak przestraszył.
Szybko, szybko, szybki motor.
Szybko jechał.
No, szybko, bardzo szybko jechał.
W każdym razie przywalił tu w krawężnik, Pol mówi, co, rozwalił koło
Rozwalił go i to.
i tu uderzył w ten, a
On jest leży w tym.
uciekinier uciekł z miejsca wypadku.
Nie, nie, to znaczy...
A to nie była Bartka wina, tak? No bo co?
Nie, po prostu samochód nie uderzył motora, nie? Ale problem też, że jeden samochód parkował tu. I zmuszał motocykl, żeby wjechał prawie w środku ulicy, nie?
Aha.
A Bartek, ja widziałem, on jeszcze nie przekroczył żółtą linię, nie?
Mhm. Aha.
A po drugie nie uderzył. Ale też...
Okej, czyli Bartek nie przejechał, Bartek chciał przejechać, on się przestraszył, tak?
Nie, to znaczy on sam przestraszył, nie?
Okej, rozumiem.
Dlatego, że Bartek wie, że na razie on jeszcze nie przekroczył tą żółtą linię, nie?
A przypomnij jeszcze raz, żółte blachy w Kambodży to?
Dyplomatyczne.
Dyplomatyczne.
O, zobaczcie, pisze CD, nie?
CD jest z przodu, tak? No, bardzo ładna Toyota tak poza tym.
CD to jest Korps Diplomatique po francuski. Corps Diplomatique.
No okej. A tak to co, Riverside, piękna pogoda, piękny klimat, Bokor, no.
No. Góry, Boko, nie? Boko tu, nie? I papa.
<laughs> Otrzymał w końcu swoją, tak, a prezes je cheese omelet.
Pol pije tylko kawę, a prezes je francuskie śniadanie. No.
Tak, ale Pol zamówił, wcześniej dostał cappuccino, ale zrezygnował, znaczy zrezygnował, nie zamawiał cappuccino, także nie wypił.
Nie, to znaczy on przyniósł te gorące mleko, nie?
A, gorące mleko.
I on myślał, że jestem dzieckiem, nie?
Pieskiem, kotkiem może. No dobra, ja się zabieram za omleta i lecimy drukować dokumenty i do banku.
<laughs>
My jesteśmy, Pol mnie dzisiaj do nowego takiego, do nowej drukarni można powiedzieć, przyprowadził. Jesteśmy naprzeciwko teraz hotelu, a kiedyś to było kino. Zresztą tak wygląda. Kiedyś wam już pokazywałem oczywiście. W pół do dziewiątej zapowiada się na słoneczny dzień. Chociaż w Kambodży teraz w tym okresie. O, jakie Porsche jedzie ładne. W Kambodży teraz z tą pogodą to będzie na zmianę deszcz, słońce. O, a tak się prezentuje drukarnia, w której jesteśmy, Xero.
No, to jest kino.
Tak, ja już kiedyś widziałem, pokazywałem. Pol mi tu pokazuje.
O, fajnie kino. Ja remontuję Francuz, który...
A teraz jest hotel i basen widziałem.
No.
A kiedyś było kino?
Chyba... No, było kino państwowe.
Byłeś kiedyś na filmie tam?
To znaczy w lata 60., nie?
A.
A lata 80. to prawie nie istnieje te, no.
Upadło.
To znaczy nie ma filmu do zaświetlania.
Mhm.
I pisali, że otwarte sobotę <laughs> rano, a teraz zamykają, nie? No.
No, Pol mi mówi, że po covidzie postanowili nie otwierać w soboty <laughs> banku.
No. Ale trzeba dzwonić do szefa ABA, nie? Żeby,
Zmienili, tak. No w internecie jest informacja, że od 8 do 11 w soboty, a tutaj pan strażnik mówi, że jest zamknięte, także
no. W takim razie idziemy na wesele, nie? Tam niedaleko, nie?
idziemy na wesele, tak.
<laughs> Zaręczyny.
To co, Pol?
O shit!
To w poniedziałek, co?
<laughs>
Dzień dobry.
Przyjechał i on z papierosem.
A jak?
Nie wiedział wczoraj było.
Inpexo.com jest to połączenie biznesu tradycyjnego z systemem blockchain. Na ich stronie możecie zobaczyć, jakie obecnie projekty rozwijają oraz możecie wypełnić formularz, aby dowiedzieć się więcej w bezpośrednim kontakcie z przedstawicielami inpexo.com.